Z tej strony Gos Tomasz i witam Cię na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o trzech stronach, które pokazują nam, gdzie kupić dany coin, gdzie uzyskać informacje o danym coinie, na jakim giełdzie kupić dany coin, ponieważ na naszych grupach Edukacja albo na Hyde Parku bardzo dużo ludzi pyta często o projekty, które kupujemy, gdzie taki dany token kupić. I dlatego postanowiłem stworzyć dla Was trzy takie konkretne strony, które wyeliminują ten problem i już chyba każdy z Was będzie wiedział, gdzie dany token kupić, sprzedać, zamienić lub zrobić z nim co chcesz. A więc zaczynajmy. Pierwszą taką stroną jest CoinMarketCap. Jest to chyba najbardziej znana strona, jeżeli zaczynasz przygodę z kryptowalutami, na pewno na nią trafisz. 150 milionów wyświetleń w ciągu miesiąca, jest wśród 400 stron najbardziej odwiedzanych w internecie, więc bardzo znana strona, która pokazuje kapitalizację rynkową wszystkich kryptowalut, znaczy w większości, bo na pewno wszystkich kryptowalut nie będzie, bo po prostu żeby się dostać na taką stronę, trzeba pewnie spełnić normy. Także jak widzicie, na pierwszym miejscu jest Bitcoin, Ethereum, Tether, potem XRP i tak dalej, i tak dalej. Jest też również ranking giełd, na którym miejscu dana giełda jest w miejscu z pewnym wolumenem, czyli tak jak widzicie, na pierwszym miejscu Binance, na drugim Huobi i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest zakładka DeFi, czyli również mamy ranking, które waluty z DeFi są na którym jakimś miejscu i wszystko ustalone tak. Nie będę się tutaj rozgadywał za bardzo, bo każdy wie, o co chodzi w tych rankingach. No i jak na takiej stronie szukać danego coina? Mamy tutaj taką zakładkę szukaj. Wpisujemy dany token, który nas interesuje. Na przykład w moim przypadku to będzie na przykład SHA. No i znajdujemy. Wchodzimy w dany coin. I teraz jak widzicie, na tej stronie pokazuję, jaka jest wartość, jaka jest kapitalizacja rynkowa danego coina, jaki jest wolumen 24-godzinny, jaka jest całkowita podaż, ile jest w obiegu. Oczywiście mamy stronę internetową projektu, Explorer, czyli widzimy wszystko, gdzie wysyłamy SHA i na jaki adres.
Oczywiście różne fora dyskusyjne, kod źródłowy. Mamy tutaj wykresy. Zmiana jednodniowa, siedmiodniowa, miesięczna, trzymiesięczna i roczna. Możemy zobaczyć sobie tutaj, na jakich rynkach jest handlowany token. Czyli tak jak tu widać na KuCoinie, Ocean X i Bitrue i jeszcze Emirex, najbardziej na KuCoinie w parze z BTC. Dlatego każdy może sobie to sprawdzić. To by było chyba na tyle. No i tutaj macie, jak widzicie, media społecznościowe, dane historyczne. Oczywiście ja z CoinMarketCapu nie korzystam. Korzystam z CoinPapriki. Zaraz o niej opowiem. Dlaczego nie skorzystam z CoinMarketCapu? Dla mnie CoinMarketCap nie jest zbyt bardzo dokładny. A poza tym w 2018 roku nie podali, na dwóch giełdach koreańskich była zawyżona cena bitcoina. <clears throat> Nie podali tego, ponieważ wolumen, nie zgadzałby im się wolumen i po prostu przez to wpłynęli na cenę w rzeczywistości, bo po prostu ludzie, którzy trzymali na tych giełdach, widząc, że nie ma w CoinMarketCap informacji, no wpadli w panikę i po prostu zaczęli wysprzedawać to, przez co cena spadła w dół. Więc no, dla mnie to troszeczkę jest nieciekawe z ich strony. No ale jak widać, byli pierwszą stroną, mają najwięcej wyświetleń, więc bazują na tym, że no, ludzie po prostu patrzą na ich statystyki. Choć uważam, że kolejne dwie platformy, które pokażę, są o wiele, o wiele ciekawsze i ja bardziej zachęcam do korzystania z ich. Także przejdźmy może do drugiej platformy. Drugą platformą jest CoinGecko. Oczywiście wszystkie te platformy będą działać tak samo jak CoinMarketCap, czyli mają ranking kryptowalut, ranking giełd, tak jak widzicie DeFi. Tutaj są jeszcze wiadomości, można sobie poczytać. No i działa to tak samo jak CoinMarketCap, tylko moim zdaniem na przykład CoinGecko jest bardziej przejrzyste. No na przykład weźmy sobie na NBX-a na przykład, też nasz projekt, który mocno promujemy. I oczywiście no dla mnie jest bardziej przejrzyste tutaj, bo od razu tak, widać fajnie strony internetowe, tam tak jak wejdziemy tutaj, mamy tylko strona internetowa, tu jest już napisane, jaka strona internetowa, jakie medium, społeczności mamy rozpisane, Twitter, Telegram, wszystkie jakie ma dany projekt. Pokazane są tutaj dane, no zdecydowanie przejrzyściej niż na CoinMarketCap i zdecydowanie więcej coinów, jeżeli wpiszemy, niż na Na CoinMarketCap. Więc nie rozpisuję się bardziej. Ja zdecydowanie pokazuję Wam trzecią platformę, czyli CoinPaprika. Dlaczego korzystam z CoinPapriki? Dlatego, że jest to polski projekt prowadzony przez 10 osób i co mi się w niej podoba, mega przejrzystość jest, mega przejrzystość i ma kilka funkcji, które nie mają dwie poprzednie platformy. Jedną z takich funkcji to jest godzinowa zmiana. Na CoinMarketCapie jest 24-godzinna chyba tylko zmiana i 7-dniowa. To zobacz, 24-godzinna, tak jak widzicie. Tu jest godzinowa, no bodajże CoinGecko ma taką też godzinną, o też ma godzinną, 24-godzinną i 7-dniową. Czyli to już jest fajne. Stopy zwrotu, czyli pokazuje Ci jaki zwrot jest po 7 dniach, 30, po kwartale i roku. Fajnie to w ogóle przedstawione jest, podoba mi się to bardzo. Społeczność, to jest mega. Ile danych ludzi obserwuje dany projekt na Twitterze, ile subskrybuje na GitHubie, znaczy ile gwiazdek jest na GitHubie, ile osób na Telegramie, więc to jest bardzo fajne. I co jeszcze jest? I pokazany tutaj ATH danego projektu, kiedy dane ATH było, jak widzicie, Bitcoin 20 089 osiągnął 17 grudnia 2017 roku. Do ATH brakuje 13% tylko, więc być może Bitcoin niedługo przebije to. Więc to jest bardzo mega fajne. Oczywiście przejrzystość też danego projektu, jeżeli wpiszemy, no wpiszmy NBX, to też moim zdaniem fajniej to widać. No i oczywiście jak na polski support i polski team, który tworzy CoinPaprikę, no mamy po polsku oczywiście wszystkie informacje. Również można zobaczyć, na jakich giełdach dany token jest handlowany. Czyli tutaj pokazane jest właśnie STEX i CREX. Jaki jest proces, o ile spada ten przegląd dany wykresowy, wydarzenia, jakie się odbyły na danym projekcie, płynność, można obliczyć sobie ROI, Więc moim zdaniem CoinPaprika bardzo fajnie. Chociaż oprócz CoinPapriki używamy również CoinGecko, ale no staram się używać CoinPapriki dlatego, bo lubię wspierać polskie projekty. A jako ciekawostkę podam, że na CoinPaprikę notowany jest nasz token użytkowy CAT. Także kryptoekipa rozwija się <laughs> systematycznie, więc jak widzicie w ciągu miesiąca 19% do przodu handlowany jest na giełdzie Kanga. Także to by było na tyle w tym filmie. Myślę, że każdemu pokazałem, jak znajdować sobie projekty, na jakich giełdach można go kupić, sprzedać, jak poczytać o danym projekcie, bo wiadomo, w każdym opisie jest tutaj strona internetowa, medium, można sobie całkowicie wejść. Jeżeli dany token jest na danym rynku sprzedawany, tak jak w przypadku CoinGecko, wchodząc na CREX, klikając sobie tutaj właśnie, że największe obroty są na Crexie, tak? Wchodząc sobie na Crex, od razu można rozpocząć handel. Tutaj jest i od razu przenosi nas na daną giełdę, więc jeżeli widzicie jakąś giełdę, której nie macie i no chcielibyście dany token kupić, więc po prostu klikacie sobie w daną giełdę i z poziomu CoinGecko tutaj z aplikacji przenosi was bezpośrednio na stronę danej giełdy. No i na koniec filmu chciałem zaprosić wszystkich do naszej grupy Edukacja, w której już jest 1409 członków. Serdecznie zapraszam, link do grupy będzie pod danym filmem. No i oczywiście, jeżeli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę, naciśnij dzwoneczek, daj subskrypcję i widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć!